Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Grzegorz Pogorzelski, jestem właścicielem agencji nieruchomości Pogorzelski Nieruchomości. A dzisiaj naszym gościem jest Katarzyna Płochocka, nasza wspaniała agentka. Witam Cię, Kasiu.
Witaj, Grzesiu, cześć.
Jak się dzisiaj masz?
Bardzo dobrze, <laughs> nie mam na co narzekać.
Bardzo się cieszę. Kasiu, e, pracujemy z sobą nie od wczoraj, e, masz za sobą wiele fajnych transakcji, e, wiele pozytywnych opinii naszych klientów, ale powiedz mi, jak to wygląda od Twojej strony, jak Ty się czujesz jako agent, co Tobie najbardziej podoba się w pracy agenta nieruchomości?
<laughs> Najbardziej w pracy podoba mi się to, że mogę pomagać ludziom.
Mhm.
To jest też swego rodzaju misja w tym zawodzie. Niejednokrotnie za każdą sprzedażą stoi człowiek, który ma swoją historię, który ma swoje problemy, którymi się niejednokrotnie z nami dzieli. Więc też jakby lubię słuchać, tak, ludzi. Lubię czasami po prostu pobyć z nimi, bo widzę, że na przykład mają ciężkie przeżycia jakieś, tak, i to jest związane z tym, że muszą na przykład sprzedać swoją nieruchomość.
Mhm. A to jest chyba domena ludzi empatycznych. Ja myślę sobie, że to nie jest, to nie jest takie, to nie, nie u każdego tak wygląda. To, to trzeba mieć to coś w sobie, trzeba ludzi, lu, lu, lubić ludzi po prostu, tak? Myślę, że to jest to bardzo ważna kwestia.
Tak, ja, ja bardzo lubię ludzi, bardzo lubię z nimi pracować, e, więc myślę, że też, też tutaj jest e, ta cecha bardzo przydatna w naszej pracy.
A czy ty wiesz, ile my się już znamy?
Właśnie teraz na szybko aż e, <laughs> ciężko mi policzyć, bo to na pewno jest, <laughs> to jest bardzo dużo lat.
Aż tacy starzy jesteśmy. Um, wiesz, że to już jest około osiemnastu, dziewiętnastu lat, mimo że tak, znaczy, tak, mimo że, mimo że pracujemy ze sobą od kilku lat, natomiast znamy się dużo dłużej, natomiast ja pamiętam, bo ty miałaś po drodze, zanim zaczęliśmy ze sobą współpracę, my się poznaliśmy przecież na studiach jeszcze, tak.
<laughs> Tak, już jesteśmy pełnoletni, tak, w, w naszej znajomości.
Ale mieliśmy po drodze różne przygody zawodowe, różne zajęcia, ty robiłaś też różne rzeczy w międzyczasie. Powiedz mi, te za-, doświadczenia zawodowe, które miałaś wcześniej, to czym się zajmowałaś, jak one ci pomagają w obecnym zajęciu?
Mhm. Mhm. E, to znaczy tak, poznaliśmy się na studiach prawniczych, tak, więc um, ja teoretycznie już od początku wiedziałam, że raczej nie będę ani adwokatem, ani radcą. E, szukałam przez pewien czas swojej drogi. W międzyczasie też pracowałam z moim mężem w biurze architektonicznym, zajmowałam się due diligence nieruchomości, tak, działek, więc to też, też dało mi dużo jakby takiego zaplecza do pracy pośrednika.
Mhm.
Teraz to bardzo doceniam. W międzyczasie również zrobiłam studia podyplomowe wyceny nieruchomości, bo gdzieś cały czas z tyłu głowy miałam te nieruchomości, tak?
Mhm.
No i aż pewnego dnia właśnie siedząc, zastanawiając się, Mówię, przecież Grzegorz zajmuje się nieruchomościami, porozmawiam sobie, tak? No i od tego telefonu jakby zaczęła się ta ścieżka układać właśnie w stronę pośrednictwa.
Znaczy, ja myślę, tak obserwując Twoją pracę na co dzień, że te wszystkie doświadczenia bardzo Ci pomagają, bo znajomość właśnie architektury, e, zawsze mówimy w firmie, dobrze o tym wiesz, nasza specjalistka od działek, mimo że działki to nie jest jedyna rzecz, którą się zajmujesz, bo sprzedajesz również mieszkania, domy, natomiast em, znajomość wyceny nieruchomości, to z czym miałaś przecież do czynienia również, znajomość prawa, to są wszystko bardzo ważne rzeczy, ale myślę, że poza tymi wszystkimi rzeczami bardzo ważne są wartości, którymi kierujesz się w takiej codziennej pracy.
Mhm. Tak.
Czy ty byś mogła powiedzieć, jakie są to dla ciebie wartości?
Przede wszystkim etyczne podejście do drugiego człowieka. Przede wszystkim rzetelność pracy. Um, też otwartość na drugiego człowieka. No i chyba to są takie najważniejsze. No też cenię sobie właśnie profesjonalne podejście, tak, do tematu.
Mhm.
E, cały czas staram się gdzieś udoskonalać swoje umiejętności. Mm, więc to są chyba takie podstawowe.
Ale czy ty myślisz, że te cechy, które wymieniłaś, te wartości, te zasady, to one powodują, że klienci decydują się na współpracę właśnie z tobą, a nie z innym agentem, czy jest coś jeszcze? Jak myślisz?
Ja myślę, że to jest sprawa bardzo indywidualna.
Okej.
Czasami właśnie rozmawiając z klientem pierwszy raz przez telefon, możemy złapać taką nić porozumienia, gdzie już wiemy.
Flow, niektórzy mówią, chemia, to różnie jest to nazywane, tak?
Dokładnie, ale chyba każdy człowiek jakby przyciąga jakiegoś swojego człowieka o podobnych wartościach, podejściu.
Mhm.
I chyba wtedy, jak właśnie zejdą się takie dwie osoby, to chyba od razu czują, tak, że chcemy po prostu z tą osobą współpracować.
To się czuje, tak. To się czuje, ale wiesz co, myślę sobie, że w tych wszystkich historiach, które masz ze sobą, mam na myśli tych udanych transakcjach, pewnie moglibyśmy długo opowiadać o, o różnych przygodach, bo ta praca ma też swoją taką ważną cechę, że każda historia jest inna, z każdym klientem, różne historie się za tym kryją, ale czy ty masz taką jedną transakcję, która szczególnie zapadła ci w pamięci?
Mhm. Tak. Mhm. No tak jak mówisz, na pewno było więcej niż jedna takich, które zapadają w pamięć, um, ale chyba najbardziej z ostatnich takich transakcji to mam w pamięci sprzedaż działki, gdzie klientka zgłosiła się do nas po nieudanej współpracy z inną agencją.
Mhm.
Agencja sprzedawała bodajże trzy lata tą, tą nieruchomość.
Mhm.
Ja znalazłam jej klienta w trzy miesiące. No i rzeczywiście euforia mojej klientki przerosła moje naj, najśmielsze oczekiwania. Bardzo mi dziękowała, łącznie z tym, że miał wisieć baner na Pałacu Kultury.
A czy zawisł?
Jaką No właśnie, finalnie nie zawisł.
Ale rozumiem, że baner um, dziękujący tobie, czy reklamujący...
Tak, reklamujący mnie jako najlepszą agentkę.
Okej, bo myślałem, że chodzi o nieruchomość. Nie, okej.
Więc no, niesamowicie mnie to rozbawiło. Ale co, co ważniejsze, pod tym kry, kryło się jeszcze, jeszcze coś innego.
Mhm.
Te pieniądze, które właśnie przyszły do nich ze sprzedaży tej działki, były przeznaczone na wykończenie ich wymarzonego domu, na które to wykończenie nie bardzo mieli środki.
Mhm.
I właśnie też ta klientka ma córeczkę, która ma cztery lata i ta córeczka strasznie marzyła o swoim pokoiku i była tak przeszczęśliwa i, i po prostu obie mi tak dziękowały, że, że naprawdę aż się wzruszyłam.
No właśnie to są te historie, które lubimy wszyscy, bo, bo, bo ta praca to nie są tylko papierki, to nie są tylko reklamy, to nie są transakcje, ale to są przede wszystkim ludzie, to są te historie.
Tak, tak. I to nie jest tylko zarabianie pieniędzy, tak? Bo niektórzy mówią, o branża nieruchomości, no to też e, dobre wynagrodzenia i tak dalej.
Mhm.
No to nie jest na pierwszym miejscu na pewno.
Jasne. Kasiu, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za Twoją dotychczasową pracę. Mam nadzieję, że przed nami jeszcze wiele wspólnych transakcji, a przede wszystkim wiele takich historii, o których mówisz, bo one są po prostu fajne i bardzo je lubimy, myślę. Dlatego też my pracujemy w takim, a nie innym zespole, bo jest to zespół ludzi, którzy, którzy chcą pomóc drugiemu człowiekowi. To jest coś chyba, co nas wszystkich łączy i to jest fajne właśnie w tej pracy.
Dokładnie.
Proszę Państwa, ja bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze wysłuchanie rozmowy. Ja nazywam się Grzegorz Pogorzelski, jestem właścicielem agencji nieruchomości Pogorzelski Nieruchomości, a moim dzisiejszym gościem była Katarzyna Płochocka, nasza agentka nieruchomości. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz, Kasiu.
Dziękuję.